Haj, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ostatnio w filmie dopiero, bo tak nie zwracałam na to uwagi, zauważyłam, że moje lustro jest nieźle uświnione. <laughs> Tu mamy taki piękny pejzaż w postaci paluszków laurki. No cóż, życie z małym dzieckiem i życie w domu trzeba wziąć i umyć. Przed Państwem życie. Ja, która nie jem słodyczy, będę jadła donata z Wedla. Też nie wiesz, jak to skomentować? Wcale ci się nie dziwię. Mirmirex i Mirszmirex. Kotek nie ma rączek. <laughs> Te z Wedla to jest życie, bo one nie dosyć, że mają nadzienie, to jeszcze jest go dużo. Co to za pozycja, Rysiu? Wygodnie? Rysiu? Jakaś joga? Hmm? Pozycja na kota? Kto to jest? Ryszard. Ryszard, co to jest za pozycja? Wiele razy Wam powtarzam i nadal tak jest po dzień dzisiejszy, że ja nie mam ochoty na słodycze. Nie mam takiej chcic, jak na przykład moja koleżanka, która po prostu otwiera rano oczy i ona oprócz tego, że zje śniadanie, ona myśli, co już słodkiego sobie zje do śniadania. Jak tego słodkiego już do śniadania nie zje, to ona jest po prostu chora. Także ja się cieszę z tego, co mam <laughs> i wiem, że mój organizm też się może zmienić z biegiem lat w czasie przeróżnych rzeczy, które mogą nas spotkać w życiu, szczególnie jeżeli chodzi o kobiety, wiecie, jakaś menopauza i tak dalej, hormony szaleją, wariują i jeszcze na słodycze na pewno przyjdzie czas. Pamiętam, jak było w Łodzi, bo nie wiem, czy jeszcze jest, Dunkin' Donuts, to powiem Wam, że ja te pączki, z tego co przynajmniej pamiętam, nie miały zbyt rewelacyjnego składu i tam tablica Mendelejewa była tak duża i tak ogromna, że z daleka można było widzieć, że te pączki są <laughs> napromieniowane, ale one są tak kuźwa dobre. Wiadomo, tego człowiek nie je codziennie, przynajmniej ja i tak te z Wedla, to powiem Wam, że uwielbiam. Wczoraj miałam dwa. Miałam z Milki, ale ten z Milki nie ma tego nadzienia i ten z Wedla jest miliard razy lepszy. To już powtarzałam wiele razy, ja to wiem, ja czasami taka nudna jestem. Jak najbardziej rozumiem osoby, które mają parcie na słodkie i dzień bez słodkiego, dzień stracony. Ja takie coś miałam w ciąży. Ja nigdy nie jadłam takich porcji słodyczy i ja wiem, jakie to jest uczucie. Ja wstawałam rano i ja po prostu miałam ochotę na słodkie. Jak nie zażarłam czegoś słodkiego w ciąży, to ja byłam chora, chora. Po ciąży też mi się to utrzymywało jakiś czas i później to wszystko mi wróciło do normy, no bo istnieje prawdopodobieństwo, że na przykład mi to zostanie. Mi po ciąży zostało jedzenie bardzo ostrych rzeczy, gdzie wcześniej, Jezu, ja po ostrym przed ciążą, tak wkręciłam trochę więcej pieprzu do zwykłej potrawy, to mi łzy leciały. A w ciąży mogłam tak ostre rzeczy jeść, że szok i to mi zostało. Słodkie mi minęło i wróciło do normy sprzed ciąży, a ostre mi zostało. Z jednej strony dobrze, bo zjedzenie ostrego raz na jakiś czas jest bardzo zdrowe. Tam, gdzie ja usiądę, chociaż na chwilę. Jeny, ty zdążyłeś nawet usnąć. No to już jest niesamowite.
Tu musisz pozamiatać. O, brawo, ale ty sprzątasz. <gasps> Dziękuję.
Tu jest.
Tu jest? No dziękuję, dobrze. Zamiatasz? No dziękuję. Już mogę wyjść? Czy jeszcze nie? Jeszcze zamiatasz, dobrze. Super.
Kutu.
No kotu zamiatasz, super. Dziękuję bardzo.
Tu jest.
Dziękuję.
Tam.
Więc dzisiaj mamy nowe hobby z Laurką. Oglądamy film o roślinach.
Cia.
Oglądamy hoje. Zaczynają mi się coraz bardziej podobać. Mam dwie i rosną jak szalone. Jeszcze mi żadna nie zakwitła.
Cipka.
Jaka cipka.
Uci.
Włosy, a tu?
Kulu.
Kolczyki. Kulululululu.
A.
Kolczyki. Kululululululu.
Sese.
<laughs> Drugi tu jest, tak?
Tugi.
Jest drugi? Czekaj, bo pan Marek opowiada nam o roślinach.
Kulululu.
Kulululululu.
Tugi.
Drugi? Kululululu.
Tugi. Kulululu. Kulululu.
No. Fajne?
Tugi.
Ładne? Podobają ci się?
Kulululu.
Chcesz? Przebijemy ci uszy. Chcesz kolczyki na uszy?
Ucie.
Co?
Kulu.
Tu będziesz miała kululululu. A masz, dostałaś piękne kolczyki na urodziny od chrzestnej na roczek?
Kululu.
Na roczek. Oczywiście jak się przebije, to i tak nie można ich założyć, tylko trzeba mieć te specjalne, ale...
Kulu. Ses.
Chcesz? Ja wiem, że chcesz, abyś płakała razem ze mną.
Ses.
<laughs> Układamy krowę. Patrz, jak łatwo nam poszło. Głowa ułożona.
Kawa.
<laughs> Krowa. Jak robi krowa? Nie, no tak nie robi. Mu.
Mu.
No. Mu.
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 Mama.
Mama, a no dobra, daj, rozłożymy. I układamy. No proszę, dobrze.
Mam. Kabę.
Kawę tą?
Dobra kawa?
Tak się krzywi trochę na ten sok.
Kabę.
Eksperyment.
Kabę.
Kawę? No dobrze.
Picik.
To?
Picik.
Pieprzyk? Pieprzyk, tak? Tu pieprzyk. Raz, dwa, trzy.
Pacic.
Dwa, trzy, trzy.
U.
Każde dziecko ma tam jakieś włosy, no to.
Chcesz soczku?
Tusiu.
Nie, nie chcesz soczku? Nie chcesz soczku?
Kabę.
Kawę? Ty kawę chcesz? Ale już nie ma, wypiłaś. A jest trochę wody jeszcze. Masz kawę.
To te nóżki, bo
Brawo.
Tatuś.
Tatuś poszedł po talerzyki. Poszedł po talerzyki. Zaraz przyjdzie.
Kabę.
Pij kawę, pij kawę. Taka mała i taką kawę.
Jeszcze.
Jeszcze kawę? Kurczę, Tereska, przysuń mi wodę, proszę cię, to nalejemy dziecku kawę.
jeszcze małpa Sonia jest.
O, dzięki bardzo.
Jeszcze towarzyszka.
Kabi.
Widzisz, tata idzie. Talerze. Proszę. Kawa. Moja witrynka nie wygląda źle. Jest trochę mniej kandydatów, ale tutaj niedługo też się bardzo dużo zmieni. I właśnie nie wiem, jak to się stało, że mam jedną wtyczkę i nie mogę... I muszę wyłączyć lampki, żeby włączyć zraszacz, bo mam jedną wtyczkę. Nie zraszacz, tylko nawilżacz. No dobra, no to tak w sumie może i by pasowało zraszacz, bo to też troszeczkę tak ma coś w tym wspólnego. Wczoraj była chrzestna u Laurki i przyniosła jej takiego pięknego misiaka. To nie tylko to, a w ogóle nawet jakby przyszła tylko w odwiedziny bez żadnego prezentu, to przecież najważniejszy jest spędzony czas, a nie prezenty, prawda? Przynajmniej ja tak do tego wszystkiego podchodzę w ogóle z biegiem lat, z biegiem tego wszystkiego, co się dzieje na świecie. Uważam, że kontakt z ludźmi jest najważniejszy, a nie prezenty. Możecie nawet widzieć u nas, jeżeli chodzi na przykład o święta Bożego Narodzenia, mamy loty, albo sobie dajemy coś, albo nie dajemy nic i uważamy, że po prostu grono rodzinne jest najlepsze. Chciałabym się znowu Wam pochwalić, że dzisiaj wskoczyłam na wagę i znowu schudłam kilogram. Mam 80, teraz ważę 76 dokładnie. I ja wiem, bo to już mi pisaliście, że przecież jak się stoi na jednej nodze, to waga może się troszeczkę wahać. Okej, jak najbardziej, ale ja teraz to już stoję naprawdę w pionie, noga jest wzdłuż ciała, nie mam tylko nacisku, no bo niestety nie mogę naciskać nogi. Ważyłam się oczywiście bez buta, bo teraz mogę to zrobić bez buta. Ja wiem, że ta waga może być plus minus troszeczkę inna przez to, że mam nacisk na jedną nogę, ale stoję naprawdę w pionie, jak najbardziej się da i nic nie jest w stanie mi zepsuć humoru, nawet jeżeli tam jest trochę więcej albo i trochę mniej, bo też tak może być. W początku ta waga nie spadała wcale, teraz zaczyna spadać. Ja stosuję cały czas to, co Wam mówiłam ostatnio. Jem 2 posiłki dziennie. Czasami zjem 3, to zależy jaki mam dzień. W początku jadłam tylko 2, a teraz jem czasami 3. Tak mniej więcej, najpóźniej jem o godzinie 17. I zobaczcie, gdy 10 lat temu ponad, bo to tak mniej więcej będzie, ponad 10 lat temu, jak schudłam za pierwszym razem, ja mówiłam Wam, że ja schudłam właśnie dzięki temu, że jadłam ostatni posiłek o godzinie 17 i ja wtedy nieświadomie stosowałam ten post przerywany, który teraz jest bardzo modny. Wtedy to nie było modne totalnie. Ja Wam mówiłam wtedy w tym filmie, w którym jest nagrany, który ma chyba osiągnął ponad milion wyświetleń. W ogóle co dla mnie jest niewyobrażalne, że ja osiągnęłam w jakimkolwiek filmie milion wyświetleń, ponad milion wyświetleń. Tam Wam powiedziałam, że ja to jedzenie do godziny 17 znalazłam u Karola Krawczyka, u Cezarego Żaka z Miodowych Lat, bo kiedyś pamiętam był taki artykuł i to jeszcze było chyba w gazecie, to nie było w internecie, bo wtedy jeszcze można było coraz więcej gazet spotkać. Nie to, że teraz nie ma gazet, tylko po prostu w domu były częstsze gazety niż teraz. Teraz to ja nie widziałam, nie pamiętam kiedy widziałam jakąkolwiek gazetę jakąś. A te prenumeraty gazet w kioskach ruchu, pamiętacie?
Jak to było to w segregatorach taki świat wiedzy i życie świata. Ja pierdziule, pamiętam, w ogóle różne takie były. Człowiek tak czekał na taką prenumeratę, a teraz co byś nie chciał, to po prostu wystarczy wejść w internet i masz na wyciągnięcie ręki, gdy tylko masz szmal, to można dosłownie wszystko. A kiedyś ta ekstaza czekania na to, jeny, to było niesamowite. I wiecie, że to, nie wiem zresztą, czy jest, czy nie. Tak wnioskuję, że może gdzieś, bo my mieliśmy życie świata. My nie mieliśmy świat wiedzy, bo były dwa, życie świata i świat wiedzy. I mi się wydaje, że gdzieś może te segregatory z tym życiem świata jeszcze są w piwnicy? Musiałabym się zapytać rodziców, czy takowa rzecz <laughs> znajduje się w piwnicy. I gdy za pierwszym razem schudłam, to właśnie stosowałam post przerywany nieświadomie, bo ja nie wiedziałam, że to jest post przerywany. I ja nie jestem zwolenniczką taką, że na przykład, nie wiem, za 3 miesiące Wam powiem, ej, schudłam 20 kg. Ja jestem zwolenniczką tego od samego początku, że im wolniej, tym lepiej. Chociaż teraz powiem Wam, że nawet jak jest wolniej, to niestety, ale no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Albo <laughs> kurwa zaczniesz ćwiczyć, albo będziesz latać. Takie życie okrutne niestety. Wszystko grawitacja ściąga w dół. Jak to mówią, lepiej nie będzie, gorzej na pewno. Czasami zjem o 18 ten posiłek. To nie jest tak, że ja się tak trzymam wytycznie 17:00, 16:59 i muszę szybko przez tę minutę jeszcze się natobołować, bo już od 17 nie mogę nic zjeść. Nie, po prostu no, z głową logicznie, tak delikatnie, wdech, wydech, wiecie, żyjemy, oddychamy. Powolutku, a do celu. I słuchajcie, na najbliższych wakacjach ja mam szansę znowu ważyć tyle, ile ważyłam przed ciążą w końcu. Po 2 latach. Jezu, ja tam mam wywalone na takie rzeczy. Boże, niektórzy to mają taki jakiś nacisk, sranie. Zresztą, wiecie co? Przez tyle lat życia w internecie, zresztą nie tylko, bo w życiu prywatnym też tak jest. Jak jesteś za gruba i nie możesz schudnąć, a robisz wszystko i byś chciała, no bo no tak życie wygląda. Ja nawet ostatnie moje miesiące po ciąży też były takie, że po prostu no nie udawało mi się schudnąć i tyle. I przecież ja się z tym nie kryłam. To znaczy nie, sorry. Był jeden moment, w którym ważyłam 75 kg, bo schudłam 5, ale później przytyłam te 5 i cały czas kręciło się moje życie wokół 80. I nawet w życiu realnym to jest tak. Jak nie możesz schudnąć, matko, no ona by mogła schudnąć, zobacz jak ona wygląda, Jezu, to i tamto. Zaczyna schudnąć, brawo, brawo, jesteśmy dumni z ciebie, super, uhu. Później schudłaś, Jezus, jak ty wyglądasz, chyba lepiej jak byłaś troszeczkę grubsza. I tak wiecznie komuś ciągle coś nie pasuje. A najbardziej wiecie, co mi rozpierdziela? Jak są komentarze, no to akurat w internecie, na temat brzucha, że jak są takie osoby wysportowane, kogo weźmiemy na okładkę? <laughs> Pierwszą osobą wysportowaną z fitnessu, Ewa Chodakowska.
Która no rzeczywiście, no dla mnie ciało ma piękne, no umięśnione, ładne. To czy się komuś podoba, czy nie, no to przecież mnie to wsioryba, że tak powiem, komuś się może nie podobać. Mi się bardzo podoba jej ciało i <laughs> chętnie bym się zamieniła z nią chociaż na jeden dzień, żeby tak wyglądać, żeby tu mi nie fruwało, żeby tu mi nie dyndało, żebym tu miała wklęsłe. No i o co mi chodzi z tymi komentarzami? Ja nie wiem, czy to ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, przecież to jest takie oczywiste, kurwa, i logiczne nawet, można by było powiedzieć, że jak jest taka osoba wysportowana, taka chuda i ona usiądzie, no to czy ona chce, czy nie chce, to tu się takie małe fałdki nawet porobią. No przecież nikt nie jest tak naciągnięty to, żeby no nie było takich minimalnych fałdek. I wtedy te komentarze, no taka wysportowana, a takie fałdki ma. No kurwa, ja ile bym dała, żeby mieć takie fałdki, a nie takie fałdki. Zresztą nieważne, nie rozwijajmy tego wątku dalej. Zamówiłam sobie dwie rzeczy, bo miałam takie czepki jednorazowe i one są do maseczek. I to zamówiłam na drogerii Pigment. Pigment.pl, nie wiem, no drogeria Pigment, nie wiem, czy tam jest .pl, czy jak to tam jest. I mam po prostu taki czepek. Gdybym chciała sobie na przykład nie mieć teraz odstających uszu, o, na przykład moim defektem są odstające uszy. Ja wiem, że ludzie mają bardziej odstające uszy, ale zdaję sobie z tego sprawę, że mam na przykład, nie wiem, odstające uszy, że teraz mi trochę motylki latają, że od już, Boże, ponad 10 lat mam rozstępy, tylko nie mam takich czerwonych i widocznych, tylko mam rozstępy na swoim ciele. No co, Jezu, przy wadze, która, wiecie, wzrosła gigantycznie i później zmalała, no to nie ma siły, żeby chyba rozstępy nie wyszły po kilku razach takiego chudnięcia. No bo po jednym razie czasami może i rzeczywiście nie wyjdą. Szlag by to trafił. No i zamówiłam sobie taki czepek. Dobra, co ja w ogóle tu o swoich wadach zaczynam teraz pierdzielić. Każdy ma jakieś swoje wady i jeżeli komuś rzeczywiście tak mocno przeszkadzają i ma na to fundusze i ma na to ochotę, no to dlaczego by sobie miał czegoś nie poprawić, jeżeli to robi z głową? Bo czasami jak patrzę na niektóre osoby, które robią sobie operacje różnych rzeczy, to powiem Wam, że ich wygląd zmienia się diametralnie. Ja nie chcę tu nikogo obrażać, ale czasami nie wygląda to korzystnie. Mimo że ja naprawdę nie mam nic do nikogo, każdy ma swój organizm i każdy ma swój mózg. Ale niektórzy to przesadzają troszeczkę. Ostatnio złożyłam u mnie w domu resztkę wcierki z firmy Jantar, bo słuchajcie, tu od lat mam takie zakola i chciałam to troszeczkę, może mi się uda, dlaczego mi się nie uda? I po prostu stosuję sobie wcierki. I ostatnio kupiłam tą wcierkę taką, tą czerwoną, co Wam pokazywałam w filmie. Ona też ma bardzo dobre opinie, bo ta z Jantara mi się skończyła. No i tak szperałam w internecie i jeszcze z The Ordinary rzuciło mi się takie coś jak Multipeptide Serum, coś tam, coś tam. Nie taki produkt mi się rzucił w oczy i on ma zaskakująco bardzo dobre opinie w tym, co ja oczekuję od niego. Tylko mamy problem, bo tutaj nie mamy opisane, jak tą mędę się stosuje. Gdzie ja tą kartkę wyjęłam? A tu mi spadła.
Czekajcie, bo przecież no jak to się stosuje? No to, że pipeta, to co to tam mi da? Instrukcje. Język polski. Instrukcje. Raz dziennie wmasować dokładnie kilka kropel w czystą skórę. Co? Ale dupa. Codziennie? Po nałożeniu nie myć włosów ani skóry głowy. O matko. Ale no to chyba nie przetłuszcza włosów, skoro nikt o tym nie mówił w recenzjach. Kurczę, ja myślałam, że to wiecie, że to się stosuje tak jak te inne mniej więcej wcierki, że tam się nakłada albo siedzi się w tym ileś i potem się myje beret, a tu się nie myje beretu i najlepiej na noc nałożyć, patrzcie, przed snem. No dobra, jeżeli masz działać, to dlaczego by nie? Także mam teraz to serum i mam tą wcierkę. Jak myślicie, w czapku to chyba było nawet lepiej, nie? Tak korzystniej. Też mi się tak wydaje. Pozwólcie, że ściągnę mój buty kosmiczny, bo chcę Wam pokazać dresy, które tak na marginesie w ogóle nie są godne uwagi. <laughs> Naprawdę, bo są jakościowo do dupy, dlatego że ja mam dwie pary takich dresów. To są nowe i te, co mam na sobie, też są nowe. I te są stare. Kosztują 70 zł. Te stare pamiętam, że kupiłam w tej cenie, ale one nie są rewelacyjne. Bo na przykład, no fakt, że ja je trochę czasu mam. Prawie rok chyba mi się wydaje. I tu mi się trochę skulkowało. Jezu, jak płynem. Ale ładny płyn ja mam do płukania. O matko kochana. Cocolino albo Lenor, bo ja ostatnio tylko te używam. Takie skulkowane. Oczywiście to się da wyplewić tutaj stąd. I słuchajcie, to już co jest ten problem, który omawialiśmy już nie raz. Ja mam taką budowę ciała, że u mnie nie ma siły, żebym ja normalnie na dupie nosiła rozmiary S. I z biegiem lat to się bardzo pozmieniało i na stronie H&M, bo one są z H&M, jest też często fajnie opisane i ludzie na przykład podają, czy rozmiary są zawyżone, czy zaniżone. I w tym przypadku, no to <laughs> słuchajcie, było, że kto nosi rozmiar L, to żeby kupił M. Mówię, no dobra, no to zamówiłam te M-ki, a teraz zamówiłam sobie S-ki, bo troszeczkę mi dupka schudła, bo czuję to po prostu i się tak <laughs> zastanawiałam, czy ja w tą S-kę wejdę. Ale tak jak mówię, ja nie mówię tego po to, żeby tutaj teraz przed Wami, wiecie, wirować, że schudłam 4 kg, no to przecież pokażę im od razu, że mam spodnie rozmiar mniejszy. Nie, nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że w dzisiejszych czasach naprawdę te rozmiarówki są tak popierdzielone. Umówmy się, nawet jeżeli moja dupa schudła, to za Chiny ludowe nigdy w życiu nie weszłabym w żaden rozmiar S, bo kiedyś to było niewykonalne. A teraz, żebym ja weszła w S-kę, ja mam jedne leginsy XS z H&M. No proszę Was na chłopski rozum. I tutaj mam S-ki i między tą S-ką a tą starą M-ką jest dosyć spora różnica i właśnie się bałam, że mi dupa nie wejdzie. Ale się okazuje, poczekajcie, patrzcie.
Ale się okazuje, że dupka mi weszła bez problemu. I teraz zobaczcie, taki przykład. Jak jest osoba taka, jak ja ważyłam wcześniej na przykład, 63 kg. No i ona nawet weźmie XS-kę, to ona będzie wyglądała jak w worku. Ktoś lubi styl na skate'a, no to przecież kto komu zabroni, prawda? No to są w końcu dresy, no to przecież dresy nie będą jak leginsy, nie? Ale no, co się z tymi rozmiarówkami dzieje? No ja pierdzielę. Jest u mnie dłużej na kanale, ten wie, jakie są popierdzielone rozmiarówki. Czekajcie, gdzie są moje kule? Bo ja chciałam wstać, żeby wam pokazać te dresy. Naprawdę myślałam, że ja w to nie wejdę. A to kurczę, no ja w eskę, moja dupa w eskę. Wiecie co? Nie wiem, ale do czego ten świat dąży, co? Bo to jest takie zakłamywanie rzeczywistości. A ten... A, jeszcze nie powiedziałam, że ja te spodnie zamawiałam z jakieś 2 tygodnie temu, bo wtedy była na nie promocja. One kosztowały po 49 zł. To jeszcze Wam powiem, że to było naprawdę spoko. Ale za 79 to nie. Ale za 49 to naprawdę jeszcze można by było się skusić, tak jak ja, na dwie pary. Wziąłem sobie czarne i wziąłem sobie właśnie te zielone. Boże, co za życie, nitka mi się pruje i teraz jak ja tak urwę, to mi się cała rozpruje i co ja teraz <laughs> zrobię? Dobra, ja nie wiem jak wy, ale w ogóle gorąco mi w tym. Dzisiejszy vlog jaki jest, każdy widzi. Jeżeli macie ochotę, życzenie, subskrypcja, kciuk do góry i widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć. Jakieś ćwiczenia na motyle trzeba <laughs> zacząć robić, oprócz tego, że na nogi to śmigam równo, śmigam równo. Kurczę, jaki to człowiek ma skryte marzenia. Nie dosyć, że chce wbiec do samolotu, to po tych serach i wcierkach do włosów będę miała taką bujną czuprynę, że chyba będę leciała w luku bagażowym.